Viziriada zatacza coraz większe kręgi. Uczestniczą w niej drużyny z całej Polski, z północy i z południa, ze wschodu i z zachodu, ze wsi, z miasteczek i z większych miast. We wrześniu najlepszą drużyną w województwie warmińsko-mazurskim okazała się Akademia Siatkówki Kurian. I tę olsztyńską drużynę właśnie teraz odwiedzamy. Witam i gratuluję w imieniu Viziriady. Słuchajcie, dla wszystkich mam prezenty. Jak święty Mikołaj, każdy z was dostanie od Viziriady. A zresztą bierzcie sobie sami. To jest prezent dla mnie od Akademii Siatkówki Kurian. Kto wpadł na pomysł, żeby zgłosić drużynę do Viziriady?
Moja małżonka, menadżer akademii, tak więc to dzięki niej jesteśmy w tym konkursie i cieszę się bardzo, że udało nam się wspólnie z rodzicami i dziećmi wywalczyć tak poważne miejsce, które daje nam prawo do odebrania nagrody.
Wybraliście siatkówkę. Dlaczego właśnie ta dyscyplina?
Bo bardzo podobała mi się na początku, jak oglądałam mecze. Bardzo lubiłam oglądać je.
Kogo najbardziej lubicie? Masz taką ulubioną swoją zawodniczkę?
Ja tak. Swojego brata w Zaksie, Sebastian Warda.
Ach, widzisz, to twój brat gra w Zaksie. Super. Oczywiście nie byłoby takiego wspaniałego wyniku, zwycięstwa we wrześniu w województwie warmińsko-mazurskim, gdyby nie mamy. Czy dzieciaki chętnie chodzą na te zajęcia?
Oczywiście, bardzo chętnie. Nie mogą się doczekać kolejnego, następnego treningu.
Jak dzieciaki bardzo są wrażliwe na punkcie czystości, na punkcie tego, żeby pięknie wyglądać. Czy Vizir w tym pomaga?
Oczywiście. Ja zawsze piorę w proszku Vizir z tego względu, że mam doświadczenie też przy trochę większym sportowcu, gdzie Vizir sprawdzał się rewelacyjnie. Zawsze wszystko jest białe, czyste i doprane.
Życzę wszelakich sukcesów i tak na kontynuację wizirowych osiągnięć Viziriady, bardzo proszę. Wszystkiego dobrego, nie rezygnujcie, główna nagroda w Viziriadzie czeka.
No i teraz ten najważniejszy moment. Wręczamy nagrodę miesiąca. Za wrzesień tę nagrodę otrzymuje Akademia Siatkówki Kurian. Proszę bardzo.
Poznaliśmy dziś tylko jedną z 1000 drużyn z całej Polski, które nagrodzimy w Viziriadzie sprzętem sportowym o wartości aż 400 tysięcy złotych. Ty też wykorzystaj swoją szansę na nagrody. Zarejestruj się na viziriada.pl i walcz o nagrody października i listopada.